Anna Jantar zmarła czternastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w katastrofie lotniczej. Samolot Ju sześćdziesiąt dwa Mikołaj Kopernik lecący z U S A do Polski rozbił się tuż przed Okęciem. Mimo że od tragedii minęło już tyle czasu, to nie brakuje tajemnic, które bliscy znajomi ujawniają o polskiej ikonie sceny muzycznej. Anna Jantar już nie mogła doczekać się spotkania ze swoją ukochaną córką, Natalią Kukulską. Tajemnica związana z polską piosenkarką jest ściśle związana z jej dzieckiem. Nawet fani nie wiedzieli, co przechodziła Anna Jantar. Anna Jantar mogła w każdym momencie umrzeć. Jej zdrowie wisiało na włosku. Anna Jantar wyszła za mąż za Jarosława Kukulskiego jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, a uroczystość odbyła się w poznańskim kościele S W Anny. Pięć lat później na świat przyszło ich wyczekane pierwsze dziecko, dziewczynka Natalia, która nazwisko odziedziczyła po tacie. Mało kto jest świadomy, że zarówno Anna Jantar, jak i jej dziecko mogły umrzeć w każdym momencie. Przyjaciółka zdradziła, że Anna Jantar w ciąży zmagała się z zatruciem ciążowym. Jej organizm nie przyjmował żadnych pokarmów. Kończyło się to albo wymiotami, albo jeszcze silniejszym pogorszeniem stanu zdrowia. Lekarz mógł zalecić tylko jedno – aborcję. Piosenkarka nie była w stanie dostarczać sobie składników odżywczych, a jej dziecko mogło nieprawidłowo się rozwijać przez brak kluczowych witamin. Dopiero po trzech miesiącach nastąpił przełom. Lekarze coraz bardziej przekonywali Annę Jantar do aborcji, aby przemyślała całą sprawę i uratowała chociaż siebie. Nikt nie wierzył, że w takiej podbramkowej sytuacji zdarzy się jakikolwiek cud. Piosenkarka puszczała ich uwagi mimo uszu, nigdy w życiu świadomie nie uśmierciłaby dziecka.
Jej mężowi pozostało się jedynie modlić o zdrowie dla żony i córki. Jarosław Kukulski przeszedł wtedy stresujące chwile. Dzisiaj grzeje, jeden. Nie uwierzycie, kim jest żona Jurka Owsiaka. Jego przeciwnicy dostaną zawału dwa. Wielu Polaków chciało mu pomóc. Niestety, nie żyje Patryk. Trzy miesiące po wylądowaniu w szpitalu i zdiagnozowaniu przez lekarzy, artystka poczuła głód i stwierdziła, że mogłaby coś zjeść. Sama z siebie poprosiła o posiłek. Rodzina i przyjaciele wspominają, że był to mistrzowski rosół jej mamy. Powoli postawił ją na nogi, a potem Anna Jantar zaczęła normalnie jeść. Natalia Kukulska urodziła się bez żadnych komplikacji. Najlepsze newsy dnia, źródło, fakt. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.